Cześć, siemaneczko, dzisiaj e, zagramy sobie w top e, najlepsze gry mobilne, które można sobie e, pobrać z, z Google, z Google Play. O nie, wróć, przepraszam. To będą dwie gry z Afriko z Google Play i dodatkowo G T A San Andreas, które, które jest dostępne tylko z przeglądarki. Jest również dostępne z Google Play, ale kosztuje dwadzieścia cztery złote. Pierwsza gierka to jest N B A Live, czyli fantastyczna gierka mobilna o najlepszej lidze koszykówki. Ja oczywiście z racji tego, że jestem wielkim kibicem Chicago Bulls, postanowiłem prowadzić tą drużynę. Sam interfejs jest bardzo ciekawy, jest bardzo przejrzysty. Sterowanie nie wymaga jakiegoś zbytniego skomplikowanego nacisku, ponieważ mamy tylko hold ground, top steal i, i blok, jeżeli chodzi o defensywę. Natomiast ofensywa, no to wiadomo, jest podanie. Oczywiście tu Brown był przykryty przez Barretta, jest przechwyt i rzut z półdystansu. No i niestety Randle zdobywa dwudziesty dziewiąty punkt dla ekipy New York Knicks. Tak więc, ale tutaj Williams też został, można powiedzieć, egzekutorem ekipy z Nowego Jorku. Tak właściwie to zapraszam Was też na, na drugi kanał na YouTubie. To będzie coś podobnego jak to, tylko że to będzie Kris Games. Tam się z-, znajdą się wszystkie, wszystkie filmiki właśnie z gier. Piękny layup Moranta teraz. O, widać, że Bullsy gonią, gonią wynik. Jest dwadzieścia sekund do końca trzeciej kwarty. Jest blok naszego nowego centra. Było przerwanie akcji, szesnaście sekund do końca, także tak to wygląda.
Bardzo e, ciekawa gierka, jeżeli ktoś lubi koszykówkę. To, to jest coś takiego jak Ultimate Team we FIFA, że robimy tutaj własny skład, nie ma tutaj nie ma tutaj jako tako składu już zbudowanego, tylko tworzymy własny i gramy mecze w najlepszej lidze e, koszykówki. Druga gierka Druga gierka to jest FIFA Mobile. Też jest bardzo, bardzo ciekawa, ale widzę tutaj pewne, pewne minusy tej gry, ponieważ mecze, mecze uciekają bardzo szybko i te spotkania, które rozgrywamy na, na wirtualnych stadionach, to są wrzucone tak, że na przykład przegrywamy jeden do zera, a tu nagle yy, przychodzi nam na przykład pięćdziesiąta minuta spotkania i no i trzeba będzie to rozegrać. F L League dwa P T jeden wygraliśmy, teraz zagramy sobie z Mansfield Town. Gość widzę, że ma mocnego overalla sześćdziesiąt pięć, ja mam tylko pięćdziesiąt dziewięć, ale to z biegiem czasu tych zawodników sobie powzmacniam. No, jesteśmy w sześćdziesiątej piątej już minucie, także nie mamy zbyt, zbyt wiele czasu, żeby, żeby wygrać to spotkanie. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że nie można sobie ustawić zbytnio czasu. Tak jak na przykład w Pro Evolution Soccer, czy we FIFA na P C bądź Xboxie, konsoli ogólnie. No jest to bardzo, bardzo mobilna, bardzo fajna gierka, podoba mi się. Pomimo iż interfejs mamy w języku angielskim, to myślę, że nie będzie problemu, żeby, żeby się połapać co, gdzie, z czym i jak. Teraz mamy dośrodkowanie, no ale obrona przejęła. O tyle jest dobrze to, że mamy tak jakby autocontrol, czyli jak wciśniemy sprint i take'u, no to nasi zawodnicy sami, sami atakują przeciwników. To samo jest z podaniami i ze strzałami.
Żeby oddać celny strzał, to nie ma coś takiego jak shot czy coś, tylko palcem w kierunku bramki, tak jak ja to zrobiłem. No i Joveljić na półtora minuty przed końcem zdobywa bramkę, która być może da nam zwycięstwo. Tu mamy jeszcze powtórkę tej akcji. Bardzo fajna gierka dla tych, którzy lubią się nudzić i chcieliby sobie pograć. To jak najbardziej zapraszam po prostu do, do tego. Tu jeszcze pięknym strzałem chciał w spojenie, pod spojenie uderzyć się nasz zawodnik, no ale piłka wylądowała minimalnie koło słupka. No i tak to się, i tak to się zaczyna, raczej kończy. Dostaliśmy plus sześć X P, doświadczenia, końców tysiąc i dostaliśmy bramkarza Rose'a. Ja się postaram wyrzucić kilku, kilku zawodników, których dostałem. No i tutaj mamy jeszcze pięć tysięcy końców i Wałgana, napastnika. No i tak się kończy, jeżeli zajdzie, przejdziemy wszystkie te, te tryby. Potem mamy F L League One, F L Championship, który dopiero możemy zagrać po rozegraniu całego trybu, trybu F L League One. I tu mamy jeszcze Premier League. I tu mamy jakiegoś, jakieś złoto plus player, jedną paczuszkę, tutaj znowu i Trezegueta lewo skrzydłowego. Także z FIFA byłoby na tyle. No i to jest ta gierka, o której wam mówiłem, G T A San Andreas. Czyli można powiedzieć, że <clears throat> możemy się przenieść wirtualnie do Los Angeles, do Kalifornii. Jest, interfejs jest bardzo przejrzysty. Wszystko jest bardzo precyzyjnie odwzorowane. Tak więc nie widzę tutaj żadnych problemów, które mogłyby nas, nas napotkać. Oczywiście wykonujemy tutaj misję. Wykonujemy misję albo też możemy się pobawić z tym w trybie luźnym. C J oczywiście w swoim stylu.
W ustawieniach, w ustawieniach możemy sobie zmienić sterowanie, jakie chcemy, czy chcemy mieć analoga, czy tak jak w moim wypadku na przykład strzałki. Jeszcze nie ogarniam tego sterowania, ponieważ nie miałem w ogóle styczności tak naprawdę z mobilną wersją Grand Theft Auto, jeszcze San Andreas. Polowałem bardziej na G T A pięć, ponieważ G T A pięć jest bardziej takie realistyczne, jeżeli chodzi o, o grafikę i o naszego bohatera. Pamiętam jeszcze pierwszy właściwie kontakt z G T A miałem, jak, jak powstało Vice City, to był chyba dwa tysiące dziewiąty chyba rok. Nie wiem, nie pamiętam już, bo to już dawno było, ja jeszcze chodziłem do szkoły podstawowej. No ale jak widać, gierka bardzo, bardzo fajna. Tak więc bardzo, bardzo polecam. Oczywiście taki jeden mój minus to jest to, że na telefonie z Androidem jest e, mało, e, za małe, można powiedzieć, te panele do sterowania. A ja zobaczę, najlepiej to się będzie spisywało na tablecie. Mam nadzieję, że o, w kolejnym odcinku, który, który dla Was nagram, e, pokażę Wam tak naprawdę jak, jak ściągnąć G T A, niekoniecznie ze sklepu Play, bo nie ma sensu wydawać dwadzieścia cztery złote, skoro e, tą gierkę możecie mieć totalnie za, za friko. Także bez ścięć, bez niczego, także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecam. Spróbujemy sobie ukraść wóz policyjny.
Także bardzo, bardzo gorąco polecam tą apkę. <clears throat> Także tak to wygląda i według mnie taką trzecią, trzecią najbardziej taką najlepszą darmową gierkę, jaką możecie sobie ściągnąć z, ze sklepu Play, to wydaje mi się, że to będzie Unreal Moto. U M X cztery grałem w to ostatnio, ale, ale jakoś nie, nie przyciągnęła mojej takiej zbytnej obecności. <clears throat> Jest zawo-, znaczy zawodnik. Gość sobie sam skręca jak chce, gdzie chce, cały czas gdzieś wpadałem w te bandy, więc, <clears throat> więc powiedziałem, że to raczej nie ma sens, nie ma sensu, żebym wam pokazał, bo to nie ma sensu. Dobra, ja sobie tutaj tylko ogarnę gdzieś ustawienia, setting. Spróbuję sobie wyciszyć gdzieś tą muzykę, ale się... I tutaj sobie zjadę do, do sześćdziesięciu procent, żebyście mogli trochę usłyszeć też, jak, jak to wygląda. Ścigamy się w C-klasie i od amatora do... <clears throat> Od, ma-, od amatora mamy się przeistoczyć w gwiazdę ulicznych wyścigów. Tutaj, tutaj teoretycznie nic nie robimy, bo gość nam sam przyspiesza. Gość nam tylko sam przyspiesza, my tylko operujemy hamulcem. No i zakładamy się. No i z-, zakładamy się na rywali, zakładamy się na, na zakręt. Oczywiście zdobywamy tutaj pieniążki na, na zakup sprzętu, czyli remont silnika, kupno silnika. Ogólnie musimy tak rozporządzać pieniędzmi, żeby ulepszać ten motocykl. No i ścigać się po różnych, różnych torach.
Ci, którzy na przykład lubią motoryzację, no to na pewno to będzie coś, coś dla nich, coś fajnego. Widziałem ostatnio też recenzję Formuły jeden Manager Motorsport, też właśnie przeznaczona na iOS i Androidy, ale e, jakoś wyścigi, <clears throat> wyścigi samochodowe mnie nie kręcą, no chyba że zainstalujecie sobie tak jak ja ostatnio sobie zainstalowałem Need for Speed No Limits bądź, bądź Asphalt osiem, także to są takie to są takie chyba najbardziej najbardziej moje e, polubiane gry, które, w które też można e, sobie nieźle po, ponaginać. Zobaczę, co ja tu jeszcze mam. Wrócę, wrócę do Was za chwilę. <clears throat> Kolejną gierką taką ciekawą dla fanów siatkówki, siatkówki jest Volleyball Championship. Gra sama w sobie jest bardzo ciekawa, jak sama, jak sam temat mówi. No, co tu dużo gadać. Ma, możemy sobie rozegrać turniej, szybki mecz, nauka gry, my sobie zagramy szybki mecz. Ja tego nie muszę e, przechodzić tego samouczka, ponieważ już to miałem, tylko podczas resetu telefonu wszystko się po prostu usunęło. Także mamy do wyboru, oczywiście musimy odblokować te zespoły. Szukamy reprezentacji Polski. A, tylko że tu mamy drużynę dla komputera. Mamy sto czterdzieści gwiazdek, czyli musimy, o, odblokujemy sobie Czechy. To Czechy zagrają z Argentyną. Tak więc <clears throat> no, zagramy w Krakowie. Tak więc bardzo, bardzo fajna gierka. Możemy sobie wybrać styl gry, jaki chcemy zagrać, czyli na przykład do krótki mecz, średni mecz tam do piętnastu i, i realistyczny do dwudziestu pięciu. Bardzo, bardzo fajna gierka właśnie pod względem, można powiedzieć, zabijania, zabijania czasu.
Najlepszym sposobem, żeby piłka leciała w najmocniejszym, powiedzieć, z najmocniejszą siłą, to jest właśnie to, żeby jak mamy piłkę serwową, to żeby to zielone kółeczko, o, było jak najbardziej właśnie tu. I mamy, jak jest na przykład piłka na linii, a sędzia dał na przykład punkt dla Argentyny, to możemy sobie dać challenge. Tutaj oczywiście specjalnie wcisnąłem ten challenge, bo wiedziałem, że piłka wyjdzie poza, poza pole gry. Tak więc no, bardzo, bardzo ciekawa ta alternatywa. I kolejną, ostatnią już chyba gierką hmm, jest Speedway Challenge. Także możemy sobie wziąć tryb jednoosobowy, jest liga, wyzwania, zawody drużynowe, czwórmecz, zawody indywidualne. My sobie spróbujemy wziąć ligę na poziomie normalnym. Pierwszy weźmiemy sobie drugą ligę. Oczywiście ta gierka już nie ma aktualizacji, chyba że się mylę, ale tak to wygląda. Weźmiemy sobie zespół z Tarnowa. Będziemy prowadzić zespół właśnie drużyny Unii Tarnów i w pierwszej kolejce udamy się do Grudziądza na mecz z miejscowym G K M-em. Tak więc zobaczymy sobie na skład. Vaculik, Mroczka, Kenneth Bjerre, Leon Madsen, Janusz Kołodziej, który obecnie jest w Unii Leszno, Arkadiusz Madej, Ernest Koza, no i na rezerwie mamy Wiktora Kołakowa, którego sobie zmienimy za właśnie Kennetha Bjerre. Tak więc myślę, że z tych zmian to będzie tyle. Więc możemy rozpocząć zawody. Vaculik, Łaguta, Mroczka i Jeleniewski. Oczywiście możemy sobie przesymulować ten bieg. Remis trzy trzy, ale wygrywamy pięć do siedmiu. dziewięć dziewięć, Grudziądz na cztery dwa. Kołodziej z Kozą. Także bardzo, bardzo fajna o, gierka taktyczna dla kibiców, dla kibiców żużla. Tak więc dzięki za, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia już niebawem. Cześć.